Witajcie w kolejnym testowaniu. Tym razem znowu nam koło fortuny zadecyduje, co będziemy testować. Trochę tych produktów do testowania jest. Mam do testowania coś w stylu takich ciasteczek. Ich mam raz, dwa, trzy, pięć opakowań. Stwierdziłam, że te wszystkie opakowania naraz będę testować, żeby potem nie było tak, że będziemy, kurczę, że będzie nam się powtarzać. Dlatego tak stwierdziłam, zadecydowałam, że tak zrobimy. Dobra, zaczynamy kręcenie. Troszkę dam głośniej. Co mamy? Czekoladowe jajka. Uuu, bardzo się cieszę, że od tego zaczynamy, że nie będzie żadnych przysiadów na razie ani pompek. Też tak może się zdarzyć, że w ogóle nie będę żadnych przysiadów robić, no bo po prostu tak nam się trafi, tak? Jajka. Te jajka są... Jezu. Opakowanie jest otwarte, ale jeszcze ich nie próbowałam, a dlatego, no bo mama otworzyła jak zawsze, kupione w Actionie, tylko jakoś tak to zrobić, żeby było opakowanie widać, żeby mi to nie poleciało te jajka. Tak to opakowanie wygląda i są praktycznie tylko trzy smaki. Tych jajek nie testowałam. Święta coraz bliżej, czyli temat wydaje mi się idealny na dzień dzisiejszy. Pomarańczowe, fioletowe i oczywiście zielone. Ja bym po prostu zaczęła klasycznie od zielonego. Są różne nadzienia. Jak już zdążyłam sobie po prostu przeczytać. Jajko jak jajko, klasyczne jajo. Chciałam je tak przerwać fajnie na pół, jak mi się uda. Udało się. Tofi. Tofi? Nie. To były orzechy. Z nadzieniem orzechowym. Oceniam od 0 do 10. Spokojnie dyszka. Przynajmniej te jajko. Fioletowe. La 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 la. Z jakim dzisiaj dzień normalnie przymulam. Przymulam na maksa. O, udało nam się przerwać. O no. O no. O no. Tak to jajo wygląda. To jest tofi. Tam to było orzechowe. To będzie po prostu klasycznie, normalnie tofi. Mocna dyszka. Pomarańczowe, powiem wam, naprawdę dobre. Ja pamiętam, kiedyś kupiłam jakieś jajka, a te jajka, co się okazało, były w środku po prostu normalnie puste.
Ale dobre. To chyba jakiś smak migdałowy, naprawdę. Jest tak dobre. Dobre, dobre. Dyszka. Myślę, że te jajka bez problemu mogę dać 10 punktów, tylko sobie popiję, bo coś mi tak słodko jest. O, mega. Kupione w Actionie, nie wiem za ile, ale naprawdę są mega. Mega. Mogę z ręką na sercu polecić, naprawdę. Dobra. Lecimy dalej, zobaczymy, co nasze koło fortuny nam tutaj zaśpiewa. Tiri. O, dalej słodycz. Choco to go. Tak? To jest kupione w Lidlu. To jest podróba chyba coś w stylu Kinder Bueno. Kinder Bueno. To jest pakowane po 7 opakowań, ale wyciągnęłam jednego batonika, żeby już całej paczki ze sobą nie brać. No, dzisiaj fajnie nam się to zapowiada. Testowanie, jestem jak najbardziej za. Spróbuję tak przegryźć, żebyście mogli zobaczyć środek. Takie kremowe. Dobre. Ten wafelek taki fajny, delikatny, chrupki. A to nadzienie mi się wydaje takie czekoladowe. Z odrobiną orzechów. Jeśli miałabym ocenić, myślę, że byłabym skłonna dać 10, ale dam 9,5, bo kurczę, brakuje mi tego czegoś. Ale jest naprawdę dobre. Tak. Tyle dam punktów, więcej tych punktów nie dam. Kupione w Lidlu. Nie powiem wam za ile. Nie powiem, nie jestem w stanie wam powiedzieć za ile, no bo nie wiem, no jak biorę pewne rzeczy, to po prostu nie patrzę na cenę, tylko wrzucam do koszyka. I tak samo było w tym przypadku, więc nie wiem, dobra, lecimy dalej. Ale i tak jest punktowo bardzo wysoko, 9,5, to jest spoko całkiem wynik. 5 przysiadów, a w końcu zaczynamy pomału spalać kaloryjki. Żeby nie było. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie wiem, czy mnie aparat złapał. Mam nadzieję, że mnie złapał, ale było 5 przysiadków. Lecimy dalej. To zaczyna się tutaj trening pomału.
Baton jabłko banan, ale napisałam B, A, T, H. Co to ma być? Jabłko, baton jabłko banan. Czyli to są te takie... Tak. Tak, bo to jest gruszka. Jakie jabłko? Gruszka. To jest to. To jest na pewno to. To są te takie niby batoniki bio Lupilu firmy Lidlowskiej. Chciałam je spróbować, jak one smakują. W ogóle zaczynamy cukru 35 w 100 gramach, to ma 25, czyli i tak ma dużo, no bo tu niby mamy, co tu jest? Skład, zagęszczony sok z gruszki, płatki owsiane, suszone banany, zagęszczony sok z jabłek, mąka ryżowa, płatki kukurydziane, olej słonecznikowy, skrobia, może nawet soję. Dlatego to ma tyle cukru, bo owoce, różnego rodzaju jakieś soki i dlatego to tyle cukru ma, to się możemy w sumie zgodzić z tym. Jaki piękny zapach ma. Powiem wam, tak trochę pachnie jak te batoniki sportowe. Tak on wygląda. Tak zwany ten taki opłatek. Tak wygląda, a jak smakuje? Dobre. Dobra, aczkolwiek takie według mnie takie trochę... No czuć tą gruchę. Banana to tak średnio. Po 12 miesiącu życia. Jestem ciekawa, czy to dziecko po 12 miesiącu życia da radę zjeść, bo jest dosyć twarde. Chociaż dzieci już z reguły zęby, coś tam powinno być w tej buzi. Jakieś zęby. Czy jest szansa, że da radę? Chociaż dziecko to z reguły to tak się ślini i to wymymła. To nie wiem, czy dziecko to jest praktycznie rok czasu. Może da radę zjeść? No ja powiem szczerze, jak dla mnie jest to twarde, to nie wiem jak dla tego dziecka. Jeśli miałabym to cenić, to myślę, że to mogę dać piątkę. Dlatego piątkę, bo tyłka nie urywa. Tak jest takie, no, jak to dla dzieci jedzenie, no takie no bez smaku, no. Znaczy jest ten smak taki bardzo delikatny, tak? No wiadomo, dla dzieci to jest w 100% wystarczające, no ale... Więc taka jest moja ocena. Dobra, lecimy dalej z naszym kołem fortuny. Co nam wylosuje to koło fortuny? Szkoda, że wy nie możecie tego nacisnąć. Tak byście nacisnęli i wyszłoby co wyszło, no. 5 pompek! Uhu, wracamy do formy. O, słyszycie? Wracamy do formy. To nie ma to tamto. Do formy trzeba wrócić. Lato coraz bliżej. Ile to można w domu siedzieć?
2, 3, 4, 5. Pompki zrobione. Bez rozgrzewki. Oj, powiem wam, że bez rozgrzewki tak jest dosyć trochę ciężko, no ale jak my mamy nie dać rady? Pewnie, że my damy radę. Dobra, to teraz wy naciskacie, dobra? Naciskacie, ale moim palcem. Aha, baton banan winogronowy, czyli to jest ten drugi baton. Tak, bo tu jest banan, jabłko, ta aronia. Powiem wam szczerze, według mnie to wygląda na winogron czerwony. Czy chcecie, czy nie chcecie, możecie się ze mną kłócić, ale to naprawdę to, bo to owszem, to ciemne to jest aronia, ale to jabłko, banan, aronia. No nie, to wygląda na winogron, ale nie czytałam, tylko po prostu pisałam tak, jak wygląda opakowanie, żebym ja wiedziała, o co chodzi, tak? Zapach taki sam jak w poprzednim batoniku. Wiecie co, też podobne batoniki robią dla sportowców, dla rowerzystów. Dla rowerzystów, jak są na przykład takie zawody kolarskie, to podobne batony robią. A dlaczego? Bo w tym batonie jest dużo naturalnego cukru, tak? W formie właśnie owoców i takie batony podobne w Decathlonie można kupić. Wydaje mi się, że ten ma lepszy smak baton niż wcześniejszy, ale dalej tak jest według mnie taki bezpłciowy, jakby to nazwać. Taki no... Niby coś smakuje, ale tak niekoniecznie, no. Jeśli miałabym ocenić, dam 5,5. Niewiele więcej niż tamten, bo wydaje po prostu mi się, że ten baton jest troszkę słodszy, przynajmniej tak. No pewno, że jest. 39, tamten miał. Aha, 35, tu 39. To dobrze czuję, że jest po prostu bardziej słodszy, ale tyłka nie, niestety nie urywa. Lecimy dalej. I się boję, co mi ten mój telefonik wylosuje. Tada! A, jest! Już kończymy w sumie na tych wszystkich smaczkach tego, Twins. Strawberry. I to wszystko, te batoniki, co, znaczy batoniki, te ciasteczka, które będziecie teraz widzieć przy testowaniu, one są wszystkie zamieszczone, też kupione w Actionie, ale one wszystkie są pakowane w jednej paczce. To przesunę, żebym wiedziała, co mam. To jest strawberry. No, zapach jest truskawkowy, kolor taki fajny różowy, ciastko jest, widzicie, jasne, z nadzieniem.
Miazga. Miazga. Dyszka, dyszka, dyszka. Jest tak mega dobre. No powiem wam, dawno takich słodyczy dobrych nie jadłam. Double chocolate, podwójna czekolada. Naprawdę, dawno takich dobrych ciastek nie jadłam. Dawno. Zobaczymy, czy któreś ciastka nas rozczarują. Double czekolada, bo to pewnie czekolada i w środku. I ciastko w kolorze czekoladowym. Klasa. Dyszka. Naprawdę dyszka. Czoko wanilia. Też taki ciemny kolor, jak wcześniejszy. Próbujemy. Owszem, ciastko jest ciemne. W środku... O, dało się otworzyć. Nadzienie jasne. Próbujemy. Też dobre, ale wydaje mi się jakieś takie suche. Jakieś takie dziwne suche. Może przez to, że to smak wanilii, smak wanilii mi jest bardzo dobrze znany. Wam pewnie też jest dobrze znany. 9,5, ale też dalej wysoko oceniam, bo naprawdę jest dobre. Naprawdę jest dobre. Wanila. Znowu wanilia? Czekajcie, to wcześniejszej to co to było? Aha, czekoladowa. Z czekoladą wanilia. Teraz sama wanilia, bez żadnej czekolady, czyli ciastko pewnie będzie jasne, oczywiście. Ciacho jest jasne. Jak i nadzienie też jest jasne. To ciastko jest bardziej delikatniejsze. Wiem, z pełną buzią się nie gada, sorry. I jest to ciastko bardziej delikatniejsze. I tu mogę w tym przypadku dać spokojnie dyszkę. Bo jest naprawdę dobry. Oczywiście na sam koniec zostawiałam najciekawsze. Choco banan. No? Ja lubię w każdej postaci banana, więc zobaczymy, jak to będzie smakować. Wow, ale czuć. Ale czuć banana. Mega. Jasne? Ale czuć, wow, jaki ładny zapach. Coś czuję, że to będzie bestseller.
Naprawdę to dobre. Te ciastko, ta cała paczka tych ciastek idzie dla mnie. Dla mnie są naprawdę mega, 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 mega pyszne. Więc tak. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że taka ruletka wam się troszkę podobała. Koło fortuny, ruletka. Ruletka nie za bardzo, bardziej koło fortuny. I widzimy się już w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że za jakiś czas w kolejnym testowaniu. Filmiki jak na razie dalej będą codziennie, w miarę możliwości, bo widzicie, jaka jest akcja, no.